Adwent to taki czas wychodzenia, wychodzenia z ciemności. To taki czas oczekiwania, oczekiwania na światło. Dlatego w Adwencie czuwamy, aby nie przespać, nie przegapić tego momentu.
Mawiamy, grunt to zdrowie. I spodziewamy się, że kiedy Bóg błogosławi, to znakiem tego jest właśnie zdrowie. Gorzej, gdy zdrowia brak. Wtedy umiemy się mobilizować, także do modlitwy. Świadczą o tym prośby kierowane w nowennach do Matki Bożej, czy za wstawiennictwem świętego Szarbela albo świętej Rity o zdrowie, o udaną operację, o uzdrowienie z raka czy ocalenie z wypadku. Tymczasem Ewangelia dziś zaskakuje. Widzimy Jezusa, który naucza i może uzdrawiać. Widzimy chorego w ciężkim stanie, bo sparaliżowanego. Kilku mężczyzn go przyniosło, licząc na cud. Natrudzili się, aż z dachu łoże spuszczali przed Jezusa. Ciekawa rzecz. Jezus widzi paralityka, widzi ich wiarę. Co mówi? Odpuszczają ci się grzechy. Jak to? To po to, żeśmy go tu przytargali? Cudu nie będzie? Oj, jak nieraz nasze wyobrażenia rozmijają się z Bożymi. Bóg każdego z nas kocha i chce naszego pełnego zdrowia, czyli jedności z sobą. Odpuszczają ci się grzechy, to znaczy nie pamiętam już twoich buntów, twojej życzeniowej postawy, załatwiania wszystkiego po swojemu, nie pamiętam. Cieszę się, że teraz przychodzisz do mnie. Chcesz mojej miłości i nawet nieporadnie, ale mówisz mi o twojej. Tak, zdrowiejesz spowiedzią. Zdrowiejesz okazaniem mi swoich słabości, swoich ran. Sam się nimi zajmę. Sam będę je leczył, bo chcę, byś ze mną był na zawsze, na wieczność. Zauważmy, że uzdrowienie fizyczne, owszem, dokonuje się, ale jest wtórne. Na znak nie dla tego człowieka, ale dla innych. I dziś różnych paraliżów nam nie brak. Rodzinnych, sąsiedzkich, społecznych. Przymykam na nie oko? Czy mobilizuję innych, by przynosić porażonych nimi ludzi do Jezusa? Cud w Ewangelii stał się dzięki tym, co paralityka przynieśli. Warto spytać też o moje paraliże ducha, choćby żywienia urazy czy braku przebaczenia. Kto powiedział, że one są nieodwracalne? Noszę je w sobie, czy odnoszę do Jezusa? W Nim przecież jest moc uzdrawiania. Życzę Państwu dobrego dnia.